He was talking about uh,
Om Swastiastu, kłania się rodzinka.
Om Swastiastu, kłania się rodzinka na Bali.
Dokąd jedziemy? Zapomniałaś? No jak to? Kogo odwiedzimy?
Ciocie.
Ciocię, Buaju i naszego kuzyna i wujka twojego, wujka Łukasza, kuzyna e, Filipa. Jedziemy do Gorzowa Wielkopolskiego, a ogólnie naszym celem głównym są Niemcy. E, w Gorzowie będziemy mieć taką przesiadkę, taki stop dzisiaj na wieczór.
Poczekaj.
A ty co, jedziesz tak w szlafroku?
Tak?
Tak? Co? Na wyjazd.
Tosty.
Jesteśmy po prostu bardzo dobrze przygotowani, nie?
Adzi nie chciał zwykłych bułek, tylko kanapki na ciepło.
Mamo, mam nowe kolczyki.
Ale sobie wymyśliłaś. No, no. Co, misiaczku?
Tak.
No, siadaj, Lamelciu. No i jedziemy teraz przez Drawski Park Narodowy. O, Mulek sobie smacznie śpi.
Huh?
Bardzo ładne tereny. Zielono.
It's not mama hungry.
Mama głodna.
Na głowie.
I'm well sleeping. See? Mama głodna.
Ma na głowie.
Lamelia quiet.
Co robisz, tatusiu?
See? Umie.
He?
Windshield umie.
Umie czy myjesz? Myję.
Umie.
Tak ci zimno, nie chcesz wyjść na dwór? <laughs>
Nie bój się, ciocia z jednej rączki daje tobie, a z drugiej dziadkowi.
No i dojechaliśmy do Gorzowa Wielkopolskiego, co prawda bez wielu przesiadek, przesiadek, <laughs> bez wielu przystanków, bo dzieciaki nam fajnie, a Muelek nam fajnie spał, więc stwierdziliśmy, że jedziemy bezpośrednio, bo i tak późno wyjechaliśmy. No i Adzik mu się zebrało na wspomnienia. A dlaczego na wspomnienia? Co ty tu robiłaś w Gorzowie?
Dlaczego? Ah, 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 ah.
Pracowałem. Być większy ode mnie.
Hmm.
Po prostu mówi, że on jest większy ode mnie, bo on chce być większy ode mnie, ale nie jest.
But your dad not taking for the.
Co? Co?
How should I do that? He's not taking for complete line.
Car helicopter, I guess. Where where are we going?
Okej, jesteśmy w Gorzowie Wielkopolskim już z dzieciakami ubranymi cieplutko. Dokąd idziemy, Filip? Prowadź nas. Pr- Filip jest dzisiaj tutaj naszym e, przewodnikiem i zabiera nas na plac zabaw. Tak?
Tak.
Super, dobra robota.
Tędy, chyba tędy przez most.
Nie ten, tutaj dajemy przewodnikowi się wykazać. Niech przewodnik nas prowadzi. Ciepło wszystkim?
Tak. Od Filipa.
No i no, skakuj. Macie swój plac zabaw.
Umiem kręcić sam!
Uh-huh.
Wow, a ty, mistrzu, dokąd? Teraz sami tak próbujcie się.
But let's go to the shop first.
He?
O tak, no. I uśmiech. Popatrz tu, Lamelia. Sobie na drugiej ściance koty.
<laughs> Amuel, co ty robisz? No bo takie pyszne tutaj racuszki, sałatkę.
Ale sałatka taka, wiesz, pod, pod
Ja dziękuję.
Ama.
Natalia, będziesz musiała nam zdradzić przepis na te racuchy, bo jesteśmy nimi zachwyceni.
Się cieszę. Może wam zdradzę, może nie, nie wiem.
Co? To nie są jagódki.
Co macie obcada?
Tak, mamy.
Spadł ci ten.
A, skarpetki. Uuu.
To nie są borówki.
No i wyjeżdżamy zaraz z Gorzowa Wielkopolskiego.
To jest taki ozdob.
Zajrzymy do jakiegoś sklepu, który się nazywa Auction, czy coś takiego. Zobaczymy, co to jest. Musimy sobie kupić element do ładowania telefonu w samochodzie.
Should we go?
Yes, we go there.
Yeah, I thought we
Jest Adzi cały załadowany. <laughs> I nawet wychodzi słoneczko. Fajnie. A teraz będziemy się kierować po tym auction, of course, no, oczywiście, do Parku Mużakowskiego. Pierwszy raz tam będziemy w życiu, ja tam nigdy jeszcze nie byłam. W ogóle ja województwo lubuskie ominęłam w swoim <laughs> życiu do tej pory. Choć większość Polski, tak myśląc o województwach, to przynajmniej odwiedziłam.
Be careful, Amasha. Hey, hey, it's not our car. It's not our car. Yeah, it's our car. Hmm? We're going to the shop. Oh, well. Rabbit, yeah. Mm-hmm. Mm. Samuel, kupimy ładowarkę do samochodu.
To też weź.
Mhm.
Mm. A, a, piłka.
No, nawigacja trochę wyprowadziła nas w pole. Jesteśmy w jakiejś małej wiosce przed e, Parkiem Mużakowskim. Chmury są takie, powiem wam, dosyć ciemne, ciemne, więc nie wiem, czy nie lunie niebawem. No i się zgubiliśmy, jechaliśmy na dwa samochody. Żaneta z moim tatą gdzieś nadal są w drodze. E, mam nadzieję, że się w końcu tu gdzieś spotkamy. Wysłałam im <laughs> informację, gdzie się zatrzymamy. Miejmy nadzieję, że tu będą niebawem, przed ulewą. Zobaczcie, jakie chmury.
Outside. Oh, it's raining.
Podróże u nas to zawsze przygody. Nie ma, nie ma po prostu opcji, żeby było inaczej. Szczególnie z nawigacją. No i tak jak mówiłam, zaczęło padać, leje. <laughs> Idźmy tam pod ten link. I jedziemy taką, wiecie, yy, przystanek autobusowy i się schowali przed deszczem. Te, te, te.
Chodź cioci, chodź. Chodź cioci, szybko.
No, krótka przerwa. Coś tam z samochodem. Karmisz mamę? Mamy rogaliczki od babci. Daj mamie trochę am. Dasz mamie am? Am? Mmm. Mm. No całe nie. Mm. Całe niebo wypadnie. To jeszcze dla ciebie, spokojnie. No, ja wiem, czy się chcesz dzielić.
Mówię, że ten y, dąb na pewno ma y, ponad sto lat.
No.
U nas na, na tym, na osiedlu rośnie podobny, jakiś amerykański mówią, albo jakiś taki bezszypułkowy.
Duże. Chociaż widać, jaka Żaneta jest malutka w porównaniu do tego. <laughs> Co, Żaneta, mówisz?
Co? No myślałam, że to jakieś atrakcje są, a nie.
I can't sorry. You know how to decorate the things. <laughs> Did you make it yourself? Why? Yes. You made it yourself, Ola? Yeah. Is it from this training, right? Po prostu w raju u cioci Indonezyjki, która mieszka w Niemczech. Ma tak piękny ogród. I w ogóle jest bardzo dużo różnych takich indonezyjskich figurek. Nie nagrywamy dużo, powiem wam, bo, bo super spędzamy czas. No my też przyjechaliśmy tutaj właśnie do tej rodziny, więc też nie chcę przy nich odpalać kamery. <laughs> Ale pokażę wam, jaki tutaj mają piękny ogród. Naprawdę mają tutaj pięknie. Zjemy zaraz śniadanko, a po śniadanku będziemy gdzieś jechać. Um, ślicznie tutaj mają. O, jaka piękna jabłonka. A pachnie, jest taki zapach, że nic tego nie da <laughs> wyrazić. Słowa tego nie wyrażą. No, tak więc do zobaczenia.
Miały ogrzewanie ze spalin.
Heating from pollution.
Czyli to, co z rury wychodzi, te ciepłe spaliny, one w rurkach były rozprowadzane w samochodzie i przechodziły na zewnątrz.
How is it? What?
Tylko,
That's like stuff from muffler going was going through small pipes all over the car.
Yeah, the muffler. Uh-huh.
tylko że jak się rozszczelni,
Uh, to hit the car.
Yes.
jakby się taka rurka rozszczelniła, no to wiadomo, komora gazowa, nie? <laughs>
Tutaj to pasuje, bo do Indonesia nie, to gorąco.
No to nie.
Pas, uh, how to say uh, broken suit? O, o the suit uh, silnik uh, bardzo.
Zepsute.
Bez radiator nie chodzi do Indonezji.
No, chłopacy się podniecają tutaj niemieckim samochodem. Nie wiedzieliśmy, gdzie zaparkować. Próbowałam się dogadać z ludźmi po niemiecku, ale lepiej mi wyszło po polsku, bo jest tutaj dużo ludzi z Czech. <laughs> No i idziemy teraz na Stare Miasto. Nie mam Amuelku?
You say tank? Panzer, tank.
A, że czołg.
T
Czołg!
nie T racok, uh, T T ile?
Nie wiem ile. <laughs> Ja się nie znam na takich rzeczach.
No, T T the
<laughs> My wiemy, ale nikt nie zna numeru.
legend.
<laughs> To są rozmowy po, nie wiem, po anglisku, po anglisku, ponglish.
English.
Jesteśmy teraz w miasteczku, które się nazywa Bautzen po niemiecku. Po polsku mówimy na to Budziszyn.
Oh, I can see. Where you are there? No, you are here, Amuel. Uh-huh, yeah, look, look here.
Mm.
Look. What? What? Aha. So you see the fountain?
I od razu z Andrzejem zobaczyliśmy.
A, wesołe miasteczko.
O!
Mm. A zaraz będziesz to ode mnie.
A się nagrywamy. <laughs> Nie ma to jak lody i kawa. Co?
Czy my ja.
To jest espresso?
Nie no, pierwszy raz w życiu, że spotykam z czymś takim, zaraz ci coś pokażę.
Ile zapłaciłaś?
Oh my goodness. A ty to się tu posika.
Gdzie jest Adzi?
Adzi!
Adzi, come!
Adzi, chodź. Big cafe. O ludzie, nie, nie wierzę.
Co?
Krzyczałem, trochę dziwna ten sposób, że najpierw mleko daje, a później kawę.
Nie, najpierw nalała trochę tej kawy, no ale dobra, nalała kawy takiej dosyć mocnej, ale to się chyba wody dolewa do tego, a nie samo mleko. Przecież Andrzej to ma tu dwie łyżeczki kawy. Dosłownie.
Dobra, próbuj, tato, swojej kawy.
No zobacz. Zajrzyj do środka.
Samuel!
To jest kawa.
Oba!
Ktoś mi ją wypił?
No nie, my mamy z mlekiem.
<laughs> Ro- rozlałaś?
My mamy z mlekiem.
Piję szybko, bo wyparuje. <laughs> W ogóle się nie napije.
Adzi!
Andrzej, coffee.
Co to jest?
To na spróbowanie. Uważaj.
Uważaj, bo to gorące, misiu.
Pokaż, Adzi, kawę swoją.
Ja nie wiem, co to jest.
Pokaż, pokaż ją. Pokaż ją.
No kawka.
To jest macchiato.
To jest espresso.
To nie jest espresso, to jest kawa z mlekiem i kawa czarna.
Mocna?
Oj, mocno jest espresso.
Różnic, które od razu zauważyliśmy, to to, że w Polsce raczej płaci się najpierw przy kasie, a dopiero później odbiera się zamówienia, czy to na kawę, czy to na yy, lody. A tutaj odwrotnie, najpierw podają lody, a później dopiero wymagają płatności. Więc widzę tutaj taką większą, nie wiem, czy to jest większe zaufanie do tego, że klient na pewno zapłaci, czy, czy to jest kwestia, ej, kwestia mentalności, czy czegoś innego. A i też z takich jeszcze rzeczy to ja akurat nie jestem takim smakoszem kawowym, ale <laughs> Adziego i e, Żanetę i mojego taty zdziwił rozmiar kawy. <laughs> Tego, jaką małą kawkę dostali i jaka mocna była. Oh, now here it's nice view.
Jesteśmy teraz na Friedensbrück, czyli moście, który niegdyś był największym mostem takim kamiennym, łukowym tutaj w Niemczech. Co? Ojej, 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 jakie widoki, jakie piękne widoki, Amuelku, tak? Jest to wyjątkowe miasteczko, bo ten teren zamieszkują Łużyczanie, e, czyli najmniejszy naród słowiański. E, mają swój taki specyficzny język, który jest taką mieszanką, nie wiem, polskiego, czeskiego, może trochę słowackiego. E, sami siebie nazywają Serbowie, Serbia. Tylko wiadomo, nie chodzi o Serbów, którzy mieszkają na terenie obecnej Serbii, na Bałkanach, tylko chodzi o osoby, które mają te korzenie z Łużyc, łużyczańskie. No, jest tutaj taka ciekawa kultura. Ten język tutaj w Budziszynie nazywa się językiem górnołużyckim. No i powiem wam, że <laughs> bardzo łatwo się tutaj dogadać z ludźmi po polsku. Oni rozumieją też ten nasz polski język. Tu jest takie tak naprawdę centrum, taka stolica tego małego narodu słowiańskiego i to widać właśnie poprzez to, że jest bardzo dużo takich e, ośrodków kulturowych, e, różnych teatrów. Spójrzcie, jak pięknie tu jest. Przypomina kolorkiem morskie oko.
Już trzeci raz.
Ojej! Co ty zjesz, Amuelka?